Ten wilku.
Radek Sikorek, Radek Sikorski Krystyna.
Sikorek.
Nagraj Szymona i go wrzuć.
Czy naprawdę myślicie, że ubieram się w takiej sytuacji?
Ale z bliska.
Chodzi oczywiście o to zdjęcie z wizyty Johna Kerry'ego w Polsce, które no było podpisane rzeczywiście spotkanie z Donaldem Tuskiem i Radosławem Sikorskim, a to było to spotkanie z królem Arabii Saudyjskiej i stroje były rzeczywiście
Co ona ma na głowie? Mikrofon jej wyrósł z czoła.
Dokładnie. Z tejże epoki współczesnej.
arabsko-saudyjskie.
I, ale wiesz, czym się różni w ogóle tak naprawdę Sikorski od króla Arabii Saudyjskiej?
Strojem?
No, że Sikorski ma wyższe.
Tak.
I to można odróżnić. Bardzo fajną e, historię wymyślili e, w Ministerstwie Pracy.
Otóż dbają tam o swoich pracowników.
Tak.
I od teraz pracownicy Ministerstwa Pracy będą mieli zupełnie wyjątkowy gratis.
To jest tylko jasne.
Mianowicie kursy relaksacyjne, sztukę masażu głowy, karku i przedramion. Ja tak powiedzieć, że dbają o swoich pracowników, jakby to coś powiedzieć?
Taki mikser miałeś w robocie?
Nie, oczywiście. To nie ja byłem obok.
W Warszawie?
Ten jest chujowy, tamten był lepszy.
Trzeba zafundować nam chociaż przynajmniej masażu przedramion albo
Ja film.